Dziad żoliborski Mateusz Morawiecki łechta Kaczyńskiego. Adam Bysiek, dzień dobry. Dziś dla Polski nie są zagrożeniem dziady Adama Mickiewicza, a ewidentnym zagrożeniem dla Polski i porządków Unii Europejskiej jest dziad, ale dziad z Żoliborza, tak zwany dziad żoliborski. Jednak według PiS i Mateusza Morawieckiego to właśnie dziad żoliborski, który zagraża Polsce, miał Polskę wyciągnąć z dziadostwa. Gdzie w tym wszystkim logika? Posłuchajcie sami.
Jak chcemy ująć to jednym sformułowaniem, co się takiego stało w 2015, 2016 roku, to powiem tak. Jarosław Kaczyński wyciągnął Polskę z dziadostwa. Wyciągnął Polskę z dziadostwa, które wcześniej widoczne było w bardzo wielu wymiarach. I w wymiarze instytucjonalnym, i w odniesieniu do ludzi. Bo diagnoza prezesa Jarosława Kaczyńskiego była bardzo prosta. To była diagnoza dotycząca braku odpowiedniego poziomu godności.
A skoro mowa o dziadostwie, panie Mateuszu, to może ja po kolei przypomnę. Po pierwsze, podeptana konstytucja przez pana i pana kolegów. Dwa, mówi pan sporo o tolerancji i o tym, że rzekomo w Polsce żyje się świetnie i proszę się wybrać na przykład na plac Rękawicza i zapytać ludzi starszych, tych, którzy głosują na pana, co sądzą o ludziach LGBT, ludziach, których pan i pana pryncypał Andrzej Duda nazywa wprost ideologią. Takie szykanowanie, dzielenie społeczeństwa na pewno nie może być traktowane jako próba nawet wyprowadzenia Polski z tak zwanego dziadostwa, szczególnie przez żoliborskiego dziada, który za swoją inflację, za swój brak działań i brak działań swojego rządu obwinia wszystkich, tylko nie siebie. Jego ego jest tak duże, że gdyby z jego poziomu spadł, to pewnie by się zabił. Adam Bysiek, dziękuję za dziś. Oczywiście zapraszam po więcej. Wracamy do tej naszej systematyki codziennie o godzinie 9 nowe wideo, raz takie ze mną, a raz takie z cytatami i w formie materiału dziennikarskiego. Apeluję do Państwa o wsparcie i o subskrypcję tego profilu. Jest nas już prawie 7000. To naprawdę duży wynik jak na warunki, w których działamy. Kończę, dziękuję i do zobaczenia.